Kolejna edycja Bitwy na Drobiowe Smaki, edycji trzeciej. Przypomnę tylko, że konkurs finansowano z Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego, a pomysłodawcą konkursu jest Krajowa Federacja Hodowców Drobiu i Producentów Jaj. Poznajmy dzisiejszych uczestników.
Julia Masierak,
Kamila Jarosz, Technikum Lider w Lublinie.
Gotujemy razem od trzech lat.
Paulina Kliza.
Magdalena Rutkowska, Zespół Szkół Zawodowych numer jeden w Brzegu.
Gotujemy razem od czterech lat.
Dawid Grzesiak.
Wiktor Kalisz, Zespół Szkół numer trzy w Jaśle.
Gotujemy razem od pół roku.
Agnieszka Mikrut.
Bartosz Duda, Zespół Szkół numer trzy w Jaśle.
Gotujemy razem od trzech lat.
Martyna Kiełb.
Gabriela Pokrywa, Zespół Szkół numer trzy w Rzeszowie imienia Tadeusza Rydzkiego.
Gotujemy ze sobą już cztery lata.
Martyna Książek.
Mikołaj Sierakowski, Zespół Szkół Agrotechnicznych imienia Wincentego Witosa w Ropczycach.
Gotujemy razem trzy lata. Patrycja Leś.
Wiktoria Łagowska, Zespół Szkół numer trzy imienia Stanisława Pawłowskiego w Jaśle.
Gotujemy razem pięć lat.
Moi drodzy, za dwie godziny kończymy. Po godzinie oddajemy tą zupkę, tak? Chyba że ktoś może wcześniej, a chyba że się nie wyrobicie w czasie, więc pamiętajcie, że mamy na wszystko dwie godziny. Jasne? Moi drodzy, czas, start, zegarek jest z tyłu.
Co byś, Marku, gotował dzisiaj na tym konkursie?
No jest to coś takiego klasycznego, a jednocześnie innego. Powiedzmy jakiś wywar z drobiu taki esencjonalny, do tego nasz taki tradycyjny kapuśniaczek na tym wywarze.
Ale zupę, nie krem.
Tak, zupa, nie krem, do tego jakiś wędzony twaróg, taki typowy polski smak. A ty jak myślisz, drugie danie w twoim wydaniu to...
Ja bym poszedł bardziej w klasykę taką pożarski typu cordon bleu, coś co, co było podawane za, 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 za moich młodych lat. Może taki sentyment, ale, ale poszedłem tym, tylko że w nowym wydaniu oczywiście, żeby to nie było nudne, żeby to miało fajne dodatki, żeby to było urozmaicone.
Tak, i pewnie jakieś składniki w pożarskim niekoniecznie takie klasyczne.
Niekoniecznie, niekoniecznie. Może kurczaka pokroić zamiast całkowicie zmielić. No są różne no, możliwości. Musimy wracać, zobaczyć, co dzieciaki robią tak naprawdę.
Nie ma sprawy.
Chodź.
Jesteśmy w trakcie przygotowania dania głównego. E, przygotowałyśmy już sobie puree z czerwonej kapusty, sos z kaparów. E, właśnie robię espumę grzybową. Nabijam syfon. Kamila przygotowuje ziemniaczki. E, nasza pierś jest w solance.
A ziemniaczki będą jakoś faszerowane, obsmażane, coś z nimi będzie robione?
One będą przypiekane i z jednej strony będzie parmezan.
Skąd był pomysł na zupkę? To był, zdaje się, krem z białych warzyw z białą czekoladą. Połączenie takie nieoczywiste.
No tak.
Taki pomysł, taki o! Tak sobie wymyśliłyście, tak?
No tak wyszło.
Tak wyszło.
Tak.
Skąd pomysł na chinkali?
Yy, w sumie...
Takie wariacje na temat pierogów?
Tak, tak nie wiedzieliśmy za bardzo, co zrobić.
A, czyli tak szybko, na spontanie.
Tak, tak, w ogóle o tym konkursie dowiedzieliśmy się dzień przed upływem terminu i to jeszcze po południu, więc no mieliśmy za, nie za mało czasu, a tak, tak przeglądaliśmy jakieś zdjęcia czy jakieś potrawy i tak, no i tak wpadło chinkali. No ale samo chinkali to było takie, no szare. I takie, mówię do koleżanki właśnie, ty, a dawaj zrobimy kolorowe jakieś. Dobra, to zrobimy zielone. No i tak wpadł, weszło, że szpinakowe.
A jaką zupkę miałyście?
E, zupę batatową z flambirowanymi gruszkami.
Mhm, i tam jeszcze jakieś, jakieś do czego było, do tego mięsko chyba jakieś, tak?
Tak, tak, do tego było jeszcze właśnie mięso z skrzydełek zamarynowane w maśle klarowanym. Tam była jeszcze pietruszka do tego, do tych kawałków mięsa i tam był właśnie jeszcze był słonecznik.
A moi drodzy, a wy co przygotowujecie na danie główne?
Yy, rolatkę zawijaną w boczek, zapiekaną w piekarniku, yy, z frytkami, z surówką.
Zupa jaka była, chłopaki?
Yy, pomidorowa, z kurczakiem, yy, podprażonymi pestkami z dyni, z makaronem, tak jest.
Jaka była zupa?
Krem pomidorowy z krewetkami koktajlowymi, z filetem i z cukinią grillowaną. Teraz już kończymy.
I? Z kurczakiem chyba, tak?
Kurczakiem, tak, tak.
Dobra.
Tak. Teraz już kończymy robić danie zasadnicze. Mamy puree z papryki, fileta grillowanego w szynce parmeńskiej i z oscypkiem. I będziemy to podawać sosem z poru, z gorgonzoli i z bekonu. Do tego będziemy podawać grillowane pieczarki i grillowaną fasolkę szparagową.
Co przygotowujecie?
Teraz robimy rolatkę z kurczaka. Do tego będzie groszek jako puree.
Mhm.
Zupę no to już wydaliśmy z pieczonego ziemniaka.
Ale zupka, właśnie, a zupka, co to było?
No, było krem z pieczonego ziemniaka na bulionie drobiowym z dodatkiem słomy i siana.
A tu jako dodatek oprócz groszku co jeszcze będzie?
Espuma z topinamburu.
Okej.
Fasola edamamem.
O, proszę.
Tak, i fondant z batata.
Rozumiem, że tak pieczony w rosołku i tak dalej, tak?
A w zupie ten efekt tego palonego siana, siana co miał dać nam?
tak.
Co, co mieliśmy uzyskać poprzez to?
Taki efekt dawnego ziemniaka, jak kiedyś się robiło, że na polu się paliło, taki smak.
Mm, proszę, Czyli ziemniak ma historię.
No, rozumiem, rozumiem. Takie troszeczkę, troszeczkę wędzenia.
Pola do serca.
Od pola do serca. Widzicie, jak to wymyśliły? Okej.
Co robicie, na jakim etapie jesteście w tej chwili?
Ja aktualnie robię nachos paprykowe, a Mikołaj kroi warzywa do zapiekanki z kaszy kuskus.
Rozumiem. A zupkę jaką zrobiliście?
Zupa to był bulion drobiowo-dziki z pierożkami z mięsem.
A coś jeszcze będzie do tego dania głównego?
Będzie sos z wasabi i śmietanki. Będzie kurczak po francusku i kurczak w płatkach cukinii. Tak.
Aha, czyli jeden będzie gotowany, tak? Czy pieczony?
E, tak. Coś a la sous vide, takie gotowane to jest.
Okej, a skrzydełka?
Skrzydełka to samo.
To samo.
Tak.
Mhm, rozumiem, okej.
Co dziewczyny robicie, na jakim etapie jesteście?
No to my robimy pire ziemniaczane.
E, grillowanego kurczaka i e, taką sałatkę szparagi, kalafior e, i marchewka.
Mhm, mhm. A zupkę jaką robiłyście?
Krem paprykowy. No, taki na, na bardziej na ostro.
Tak, tak, faktycznie była lekko ostrawa. To...
No my tak właśnie lubimy takie smaki.
Uczniowie na konkursie na pewno przyłożyli uwagę do obecności warzyw na talerzu, do odpowiednich proporcji mięsa, do produktów skrobiowych i warzywnych. Natomiast do końca dietetycznym daniem bym tego nie nazwała. Z przyjemnością obserwowałam pracę uczestników konkursu pod względem e, żywieniowym, czy spełniały one odpowiednie proporcje warzyw na talerzu w stosunku do mięsa i jak najbardziej e, dania były dostosowane do wytycznych e, Instytutu Żywienia i Żywności.
Widać, ten poziom jest bardziej wysoki niż, niż poprzednich, natomiast oczywiście wyciągamy, wyciągamy te wnioski z, z każdego dania, poszczególne elementy, które tutaj fajnie się komponowały, czyli była ta struktura, jest coś chrupkiego, jest coś kwaśnego, jest przełamanie tych smaków, więc dla nas jurorów to jest oczywiście bardzo ważne. Wykorzystanie technik kulinarnych, które są też oczywiście widoczne na talerzach, więc tutaj rzeczywiście już trzy, trzech faworytów tutaj rzeczywiście w dzisiejszym dniu mamy. Do drugiego etapu przechodzi sześć ekip, spośród których wyłonimy tylko jedną drużynę, która oczywiście zawalczy w wielkim finale o tytuł mistrza drobiowego smaku.
Ogólnie, jak zawsze po konkursie wyciągamy wiele wniosków, tym razem też tak było. Każdy konkurs jest dla nas e, nauką, bo po to tutaj jesteśmy, żeby się fajnie bawić, ale się też uczyć. Więc są rzeczy, z których jesteśmy zadowolone, mniej, bardziej, ale ogólnie pozytywnie.
Nikt nie wie, czego się spodziewać, ale jesteśmy, mam nadzieję, przygotowane i nic nas nie zaskoczy i ze wszystkiego zrobimy coś dobrego.
O, oficjalnie wyszło ok, no ale były jakieś tam potknięcia po drodze.
Było dużo na pewno emocji, tak jak właśnie powiedziała koleżanka, ale tak koniec końców było fajnie.
I śmiesznie.
<laughs> Tak, Dokładnie.
Koniec zwłaszcza.
Główne dzisiejsze motto: idziemy na żywioł, co będzie, to będzie.
idziemy na żywioł.
No inaczej się nie da.
Fajna zabawa była, fajnie się bawiliśmy.
W miarę się udało.
Tak jest, daliśmy radę. Yy, naj, najbardziej jesteśmy zadowoleni z zupy. Yy, drugie danie nam wyszło tak średnio, ale też nie było tragedii.
Dzisiaj się obawiamy, że mogą być podroby albo coś w tym stylu.
Jakaś wątróbka albo Kurze łapki.
Było stresująco na początku, ale później od razu sobie poradziliśmy ze stresem i myślę, że poszło dobrze. Sami nie wiemy, czego możemy się dzisiaj spodziewać.
Myślę, że naszym najgorszym elementem to są podroby przede wszystkim.
Dużo emocji, dużo stresu, ale dałyśmy z siebie co najlepsze. Zastosowałyśmy dużo nowych metod, sous vide, espuma. To będzie chyba wielka niespodzianka, więc tak naprawdę nie wiemy, ale i tak mamy dobre nastawienie i chyba będzie dobrze.
Dużo emocji, na pewno dużo stresu. <laughs> Ale jesteśmy z siebie dumni. Poszło nam całkiem okej. Idziemy na żywioł. <laughs> Nie wiem.
Obawiamy się stresu, dużego stresu.
Tak.
Masterclass został przygotowany z instrukcją, jak przygotować soczystą pierś z kurczaka, którą mieliśmy okazję obsmażyć jedną ze skórą, drugą bez skóry, czyli jak to osocze tam zostaje w środku, jak to mięso powinno odpocząć. Oczywiście wszelkie dodatki, które szykowaliśmy, czyli przygotowanie tradycyjnego sosu na bazie palonych warzyw, kości, jak przygotować tradycyjny bulion, czy chociażby jak przygotować tradycyjny sos beszamel, z którego możemy przygotować miliony różnych innych sosów, który został akurat wykorzystany właśnie do przygotowania brokułu, czy chociażby jak zrobić gładkie pire właśnie ziemniaczane, jak przetrzeć, o czym tu mówimy, o ogródkach, jak doprawić smaki, bo to jest tutaj rzeczywiście bardzo ważne.
Na wykładzie zademonstrowaliśmy młodym adeptom sztuk kulinarnych, jakim oprzyrządowaniem powinien operować kucharz. To znaczy takie podstawowe rzeczy, które tak naprawdę mogą być potrzebne w codziennej pracy. O nożach opowiadaliśmy z tej przyczyny, żeby dzieci wiedziały, że są różne rodzaje noży, służą do różnych rzeczy w kuchni i tak naprawdę nie jednym nożem możemy opracować całą kuchnię, tylko musimy mieć jakiś zestaw, który będzie nam pomocny w każdej chwili w pracy. Należy zawsze pamiętać o tym, że nóż tak samo chętnie tnie mięsko, buraczka czy cebulkę, jak i nasz palec. To jest dokładnie dla niego to samo cięcie, także po prostu trzeba uważać i chronić swoje ręce, bo to jest nasze narzędzie pracy. Przy krojeniu chowamy palce, to jest bardzo ważna rzecz. Druga rzecz, o której zawsze należy pamiętać, gdy nóż nam upada, nigdy nie należy go łapać, bo zazwyczaj łapiemy za ostrze i wtedy kaleczymy się jeszcze bardziej. I trzecia rzecz, że nigdy nie kładziemy noży do basenu, w którym myje się naczynia, dlatego że ktoś przyjdzie po nas, nóż tam będzie leżał i również się skaleczy.
Dobrze, moi drodzy, więc yy, tymi obowiązkowymi składnikami są następujące hop, produkty. Proszę bardzo. Kurczak, twaróg tłusty, orzech ziemny niesolony, cebulka z dymką, czy też dymka, pak choi, kasza jaglana, Jabłuszko zielone, czyli tak zwany Golden Delicious. Dobrze, moi drodzy, mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia osiem. Przypominam, mamy sto dwadzieścia minut na wszystko. Talerze znajdują się z tyłu. Pamiętajcie o wygrzaniu porcelany, pamiętajcie o porządku, wyciągajcie wnioski z dnia wczorajszego i dzisiejszej naszej, e, nasze, naszego masterclassa. Moi drodzy, od tej pory czas start! dwunasta dwadzieścia osiem, kończymy!
No Mariusz, zauważyłeś, że tam fajne produkty są.
Bardzo, bardzo dużo tematów fajnych do wykorzystania.
Pak choi, cały kurczak, ser, ser twarogowy, orzeszki ziemne, kasza jaglana. No ja bym z tego przygotował przykładowo pierś supreme na kaszy, do tego pak choi przesmażony z y, orzeszkami, sos sojowy. I tak, a ty co byś tego...
Ja jak patrzę na pak choi i orzeszki ziemne, to od razu Azję mam w głowie, więc zrobimy tu takiego fusiona, połączenie, no właśnie, bo mamy i ser, i kaszę. Kaszę bym chyba się pokusił, żeby te łódko wykorzystać, żeby zrobić rolatkę. Z całego korpusu z reszty pociągnąć jakiś fajny demiglasik, szybki, wolny, bo wiadomo, czasu dużo, dużo nie mamy, dwie godzinki, ale coś z tego można wyciągnąć. Ale to danie bym wykończył Azją, czyli zrobimy szybkiego stir fry'a z piersi, z pak choiem, z orzechami, mamy sos sojowy, dymkę, także na talerzu by się dużo działo, no nie?
To może chodź, chodź zobaczymy, co dzieciaki nam gotują.
Też tak myślę, to będą dopiero inspiracje na przyszłość.
Tak.
Przygotowujemy e, jako danie główne mm, pierś sotę, do tego rolatkę z serem, z farszem z kaszy, e, do tego puree z białych warzyw, mus z jabłka, tak, kruszonka, e, cebula piklowana,
Mhm. A, mus, taki, taka żelka jakby, czy bardziej...
Kruszonka z orzeszków, tak?
tak.
A mój, a mój kochany pak choi gdzie się znajdzie?
E, pak choi będzie w rolatce.
Będzie go tak czuć? Fajnie?
Będzie na rolatce właśnie.
Na rolatce, a okej. No dobra, czekamy, no.
Czyli będzie zielono.
Tak.
Zielono. No wiesz, to już wiosna idzie niedługo. To musi być zielono.
Powiedzcie dziewczynki, co robicie ciekawego?
Będziemy mieć filet z piersi panierowany, panierowany w orzechach, nadziewany twarogiem z jabłkiem i e, pietruszką.
A jabłuszko jest co? Surowe?
Surowe.
Surowe, okej.
Surowe, tak.
Surowe.
Po prostu duszony pak choi do tego jako jarzyna?
Będzie e, z pomidorkami i zastanawiałyśmy się nad e, przecierem pomidorowym, żeby zrobić to w formie ala takiego ala sosu, coś w, coś w tym kierunku.
Zawsze możecie sobie pomyśleć o tym jabłuszku jako element dekoracyjny w jakiejś formie grillowanej czy jakiejś innej, żeby zaznaczyć jego obecność.
Tak, dlatego na pewno chcemy je wykorzystać, żeby po prostu nie zostało obrane już połówka.
E, więc na pewno je wykorzystamy.
A to będzie niespodzianka z tego?
E, tak.
Okej, dobra, no to czekamy na tą niespodziankę i co tu się znajdzie w, na talerzu. No.
Panowie, chciałbym się dowiedzieć, co będzie pysznego na dzisiejszym talerzu.
No to robimy pierś z kurczaka, zawinięta jakby w kaszę jaglaną z pieczarkami, podprażonymi orzeszkami.
Czyli kasza będzie stanowiła rodzaj panierki?
Tak jest, yy, nadzienia bardziej.
Nadzienie, okej, czyli będzie faszerowana.
Tak jest. Mhm. Yy, zapieczemy to w piekarniku. Yy, zrobiliśmy coś a la surówkę z jabłka i z selera. Yy, Dodatkiem chrzanu i przypraw.
Z dodatkiem chrzanu.
Koncepcja jest fajna.
Pełny spontan.
Tak, spontan, dobrze. A co tam, jak wykorzystacie pak choja i inne orzeszki?
Z olejem i chili podsmażymy na patelni.
Mhm. O, to ostro będzie, ostro.
Tak jest, my lubimy tak na pikantnie.
Na ostro.
Ja już tu widzę w polskiej wersji gruzińskie haczapuri.
Tak, zgadza się. Trochę spolszczone i...
Ale tego, tego, tego szczureczka to nie dostaniemy, tak?
Nie, to jest...
Nie, my to, później wyjmiemy.
Dobra, co dalej? Co będzie tutaj ze szczypiorku, sera, z orzeszków? Bo też kolega szef lubi orzeszki.
orzeszki są, Orzeszki są już we farszu.
O, czyli kasza jaglana połączona z suszony pomidor, widzę, tak?
Tak.
I tu jest mus z kurczaka zrobiony, tak?
Tak.
Aha.
Zupka?
A ile będzie Ile będzie szło na porcję?
Nie, z filetu.
Dwie.
Twaróg?
Twaróg będzie, on będzie w sosie z jabłkiem.
Ja widzę, że tutaj to jest naprawdę taka kuchnia fusion. Haczapuri, to będzie taki sos trochę żydowski.
Tutaj chipsy. No dobra, to czekamy. Tutaj będziecie nam przygotowywać fajnego na degustację.
Gołąbki.
Gołąbki. Z czym będą faszerowane?
E, kaszą jaglaną z serem, twa no twarogiem.
Mhm.
E, do tego jest ta kapusta pak choi.
Pak choi.
E, no i Pieczarki.
pieczarki.
I to będzie taki gołąbek, gołąbek zwijany tak, tylko to będzie taki,
zwijany,
taki mini.
bardziej weganie, Wegetariański.
mini, mini. No tak.
Cały kurczak. Więc co wy z tego zrobiliście?
Pierś.
Pierś tylko.
Tak.
Okay.
Pire z marchewkowe, no i sos na bazie wina i jabłka.
Orzeszki gdzie będą?
Jako posypka.
Jako posypka.
Będą prażone, tak.
Prażone.
Co nam przygotujecie dzisiaj?
Będzie filet e, obsmażany z każdej strony i później dociągany w piekarniku.
A co tutaj robisz w misce?
Tutaj robię coś takiego podobnego jak wczoraj, też taki trójkąt z kaszy, z marchewką, z twarogiem i z orzechami. I jeszcze jest tutaj polędwiczka z kurczaka.
To mnie interesuje, bo to są co, dzwonka z...
To są skrzy skrzydełka.
Skrzydełka w stylu Ameryka... Jak to miało być?
Francuskim.
Francuskim.
Tak.
W stylu francuskim. Co wykorzystacie, nie wiem, pak choja czy...
E, z niego robię sos z wina białego.
Wszystkie elementy, które zakładaliśmy, zostały przygotowane, wykorzystane i efekt wydaje mi się, że jest dobry. Przy kurczaku idealnie chrupka skóra, super rolatka, dobre dodatki, wszystko się ładnie komponowało.
Poszło im super.
Bardzo fajne, kreatywne danie, zbilansowane pod względem wartościowym, z dodatkiem skrobiowym, z surówką, mięsko soczyste, pod pierzynką z orzechów. Także no ja jestem zachwycona. Uważam, że warto zawsze uczestniczyć w jakichkolwiek konkursach. Nie liczy się zawsze pierwsze, drugie, trzecie miejsce. To jest fajne, jak się wygrywa, ale poznajemy nowy, nowe techniki, nowe y, zasady każdego konkursu, y, nowych szefów kuchni, znajomości, pomysły. Także jestem za i uważam, że moje uczennice też wiele z tego konkursu wyniosą.
W jednej grupie bardzo fajnie wyszła surówka i mięsko, a druga grupa też bardzo ciekawą potrawę wymyśliła. Tam było ciekawe, na ciekawym puree podane, także myślę, że sobie fajnie poradzili. Dania były bardzo smaczne. Dzieci są bardzo zdolne, także jestem z nich zadowolona.
Ja miałam okazję spróbować danie u uczennic. Danie bardzo smaczne, wykonane prawidłowo, estetyczne podanie, także jesteśmy usatysfakcjonowane. Wiadomo, że pewne tam ewentualne być może są jeszcze uwagi, ale to kwestia gustu, smaku.
Super. Bardzo się cieszę, że wydali wszystko w czasie i jestem dumna, że pokonali dzisiaj swój stres. Było smaczne, to też jest ważne. Natomiast no, następnym razem pewnie będzie lepiej. Zawsze warto to robić. Jesteśmy tutaj już drugi raz, na drugiej edycji i jestem przekonana, że doświadczenia, które zdobywają tutaj, są dla nich bezcenne.
Jestem bardzo pozytywnie nastawiony. Oczywiście są wszystkie elementy, które, które miały zostać użyte w głównych składnikach. Jest oczywiście dodatek skrobiowy, jest tradycyjnie wyeksponowane mięso, jest sos. Tutaj w niektórych przypadkach oczywiście on gra tą pierwszą rolę, więc wszystkie elementy gdzieś tam idealnie się fajnie połączyły, więc no tutaj naprawdę będzie bardzo ciężko wybrać faworyta, który będzie właśnie godnie reprezentował to województwo na wielkim finale. Miejsce trzecie. Żeby nie przeciągać, wędruje do szkoły i do uczestników tak naprawdę. Zespół szkół numer trzy w Rzeszowie, Gabriela Pokrywa i Martyna Kiełb.
Dużo stresu,
I ciężko było.
ale chyba sobie dobrze poradziłyśmy. Nie jest najgorzej. Może za mało kreatywności, może szefowie oczekiwali czegoś więcej, po prostu może byli lepsi, ale my uważamy, że i tak poszło nam bardzo dobrze, jesteśmy z siebie dumne. Warto było. Chciałybyśmy pozdrowić całą szkołę, dyrekcję, nauczycieli, naszych kolegów z klasy i koleżanek.
No i całą rodzinę, którzy też cały czas w kontakcie byli, trzymali kciuki mocno.
Miejsce drugie. Nie ma co tam, trzeba, trzeba przeczytać, moi drodzy. Wędruje miejsce drugie do Zespołu Szkół Agrotechnicznych w Ropczycach Martyna Książek i Mikołaj Sierakowski.
Ciężko dosyć. Nie spodziewałam się, że będziemy mieć drugie miejsce. W sumie to byłam dosyć zawiedziona nami, ale jednak się udało.
Trzeba myśleć optymistycznie.
Co poszło nie tak? Moim zdaniem dużo poszło nie tak.
<laughs> Mieliśmy trochę dużo wpadek, ale jakoś sędziowie docenili nas i dostaliśmy to jednak drugie miejsce.
Myśleliśmy, że będą jakieś podroby, wtedy byśmy byli bardziej przerażeni, myślę. Ale tak to w miarę git było.
Chcielibyśmy pozdrowić
Mamę, tatę i rodziców.
i na pewno grono pedagogicznej szkoły.
Tak. <laughs>
Miejsce pierwsze wędruje do ekipy Technikum Lider w Lublinie Julia Masierak i Kamila Jarosz.
Nie powiem, że było lekko, bo musiałyśmy włożyć w ostatnie dni trochę pracy, ale myślę, że się opłacało, tak jak widać. Wracamy z pierwszym miejscem i widzimy się znowu na finale.
W finale. Na pewno my się bardziej dotarłyśmy, lepiej nam się współpracuje, już trochę ze sobą współpracujemy.
Poziom konkursu też na pewno jest wyższy, z roku na rok jest coraz lepiej.
Coraz ciekawiej. Nie nastawiamy się na nic, po prostu potrenujemy, sprawdzamy różne dania, które można stworzyć z drobiem.
Jedziemy zrobić to, co do nas należy i mamy nadzieję, że wracamy z jak najlepszym wynikiem. Chciałobyśmy pozdrowić Sorkę Natalię, Sora Andrzeja i całą szkołę, nauczycieli.
Rodzinę, którzy trzymali tam wszyscy za nas kciuki.
Znamy już zwycięzców Bitwy na Drobiowe Smaki edycji trzeciej regionu podkarpackiego. To ta właśnie ekipa będzie godnie reprezentowała to województwo na wielkim finale w Warszawie. Zaglądajcie na nasze social media, bo tam tak naprawdę dzieje się bardzo dużo. A my co? Widzimy się na kolejnej bitwie. Do zobaczenia.